Cześć. Tym razem jestem sam, żona dzisiaj odpoczywa, a ja omówię dla nas i omówię i powtórzę swój subiektywny komentarz do meczy, które się odbyły w Lidze Mistrzów w tym tygodniu. Pierwszym meczem, który weźmiemy na tapet, jest Bodo Glimt z Tottenhamem. Bodo, które tak naprawdę przeważało cały mecz nad Tottenhamem. Przypomnę, że Tottenham chce walczyć o najwyższe cele w lidze angielskiej. To jest kpina jakaś i drużyna z Norwegii ich dominuje na boisku, jest od nich o wiele lepsza i Tottenham jakimś cudem ratuje remis w tym meczu. Transfery Xaviego Simonsa chociażby. Skład mają tak naprawdę 2, 3, 4 razy bogatszy. Piłkarze są o wiele drożsi, lepsi powinni być. Może trzeba ich zastąpić słabszymi. Ciekawe, czy takie na przykład Bodo by sobie poradziło w Premier League. No, kpina jakaś, ludzie z Tottenhamu. Nie potraficie wyjść na mecz, żeby rozjechać taki zespół z Norwegii. Jeszcze 2 czy 3 lata temu dostali od Legii Warszawa w eliminacjach do pucharów, czy tam od Lecha Poznań. Więc naprawdę powinniście się skoncentrować. Drugim meczem, który bym chciał omówić, jest spotkanie Galatasaray Stambuł z Liverpoolem. Dziwny mecz. Liverpool jest naprawdę słaby, w słabej dyspozycji, to widać na boisku. Mecze, które wygrywają i są liderem Premier League, tak naprawdę są przepychane kolanem. A przypomnę, że wydali kupę pieniędzy na nowych zawodników, ale tego w ogóle nie widać. Nie ma tej jakości, nie ma tego, żeby Liverpool cisnął swoją drużynę przeciwnika przez cały mecz. Nie ma takich sytuacji. Tam są po prostu bardzo mało stworzonych sytuacji. W słabej dyspozycji jest Mohamed Salah. Dziwne, bo zawsze na początku sezonu brylował w tych meczach. Nie wiadomo, co tam się dzieje. Może przyszedł teraz Aleksander Isak. Może to coś zmieni, jak wejdzie w formę, będzie miał jakąś lepszą dyspozycję. Zobaczymy. Następnym meczem, który bym chciał omówić, to jest mecz Royal Union Saint-Gilloise z Newcastle. Newcastle bardzo fajnie zarządzany klub, nie są pieniądze jakieś głupio przepalane. Ściągnęli sobie teraz napastnika, o którym mówiłem w poprzednich odcinkach, że właśnie tego im brakuje. Woltemade to jest po prostu killer pola karnego. Przepchnie się, uderzy, wykończy sytuację. Dostał bardzo ładne podanie, strzelił bramkę. Newcastle wygrał, nie dał sobie tak naprawdę Nie dał sobie zagrozić ani na chwilę. Nie było jakichś wielkich sytuacji Royalu. Więc naprawdę Newcastle na wielki plus. Więc naprawdę super. I ostatnim meczem, który oglądałem z bólem serca, muszę powiedzieć, że była Barcelona, która dostała u siebie od Paris Saint-Germain, które grało, nie wiem, drugim, trzecim, piątym składem w niektórych sytuacjach. Jak to może być, że taka drużyna z zawodnikami, gdzie połowa składu jest kontuzjowana, a w Barcelonie Barcelona praktycznie pierwszym garniturem, może Balde powinien grać na lewej, bo Gerard Martin, tak jak powiedziałem wcześniej, nie nadaje się. Może powinien grać Balde, jak wróci po urazie, ale tak naprawdę oprócz Balde to był pierwszy garnitur. Więc jest to niezrozumiały mecz. Barcelona nie stworzyła sobie, nie sunęła z atakami jeden za drugą. Pacho z Zabarnim w środku obrony. No, radzili sobie z zawodnikami Barcelony jak chcieli. Jedna ładna akcja Lamina Yamala, on jest po kontuzji. Dziwny, naprawdę dziwny mecz. Jak my chcemy dochodzić, wygrywać Ligę Mistrzów, jak my chcemy osiągać jakieś wyniki lepsze, jak my sobie nie potrafimy poradzić z którymś składem Paris Saint-Germain. A co będzie, jak wrócą najlepsi? Może wystarczy się trochę spiąć. Wojtek, wiadomo, w tych dwóch sytuacjach nie miał nic do powiedzenia w straconych bramkach. Dziwne, naprawdę dziwne to, co się działo. 17-18-latkowie strzelają bramki, którzy ledwo weszli na boisko, pierwszy, czy tam drugi, czy tam czwarty występ tych zawodników. O co to chodzi? Dlaczego tak się wydarzyło? Chętnie podyskutuję z wami w komentarzach. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, udostępniania tego kanału i do dyskusji, bo lepiej się prowadzi, jeżeli można z kimś porozmawiać, więc zapraszam i dziękuję za dzisiaj.